Hello, z tej strony Laura L P S. Dzisiaj będę wam pokazywać moje wytwory, tak jak ta myszka Miki teraz. I sorry, pies mnie pogryzł. No i różne rysunki, a więc będzie ciekawie. Czasami będą yy, stop klatki. Jeśli będą takie różne odgłosy kotów, to dlatego moja mama teraz sprząta. No to przechodzimy do oglądania. Już mamy mój szkicownik, wiem, Dom pięć, taki program, co kiedyś leciał. A więc teraz będę pokazywać rysunki. No to już będę pokazywać. A więc te, które na razie znalazłam w moim szkicowniku, to takie. Wiem, bardzo ładnie rysuję. No i teraz będzie kolejna kartka, wiem. Okej, no to teraz y, kolejna kartka, to tutaj są rzeczy, które lubię. Niektórych możecie nie rozumiecie, więc po prostu chodzi o to, że tęczę lubię, takie święta, różne jabłka. No i em, ten czołg to chodzi o militarię. Takie u nas jest takie. Kolejne rysunki. Kolejne. I tutaj już się zaczynają fanarty z Five Nights at Freddy. Nie wiem, dlaczego tak kocham Five Nights at Freddy i kocham tego Foxy. Dlatego lubię Foxy? Nie wiem. Kolejne rysunki. Dlatego, bo jestem taką ala fana, fa, y, malarką, to dlatego tak rysuję moje palce. No i nie wiem, jak ja to rysuję, ale po prostu bardzo ładnie. Nie wiem, jak wam się podoba, ale mi tak. Kolejne rysunki teraz będę wam pokazywać. No niedługo może tam te kartki, które tam wystawają, będę też pokazywać. A więc
Wystają.
będę... jeszcze moje dzieła sztuki i sorry za moją wadę wymowy. Kolejne. I tu już się zaczyna anime! Moja fantazja do anime jest bardzo wielka. Te tęczowe włosy, to wszystko. Ja to sama rysowałam. Mama mi nic nie, nie pomagała. A więc teraz będę tak pokazywała, tak. Tutaj tak. Muszę obrócić kamerę o sto pięćdziesiąt stopni.
To znalazłam akurat na korytarzu, to nie, to nie. Tutaj też taki. Oj. Tu coś y, do góry nogami mi się zrobiło. Nie, i dwa też dostałam od koleżanki, a więc będę... To już sama rysowałam. I tu już są dwa od koleżanki. Ten jest od koleżanki. Taka wampirzyca. Tutaj to ja rysowałam. To też jest od koleżanki dostałam. Ja to kolorowałam. A tu jest piesiożek i kicia rożek. Moja ulubiona bajka, a moja koleżanka za nią szaleje. Po prostu uwielbia tą bajkę. Teraz nie wiem, czekajcie, zrobię stopkę. Tą myszkę zrobiłam niedawno. To jest myszka Miki. Taka. Myszka Mini. Więc z tyłu jej nie pokolorowałam. Ciągle zmieniam swój głos. Teraz noszę taki sweterek. Sweterek. No i taka myszka, myszka. Jeszcze coś poszukam. Okej, znalazłam jeszcze taką torebkę dla lalki. Kiedyś uwielbiałam robić rzeczy dla lalek i dalej to uwielbiam. Ale musiałam to trochę skleić taśmą. Eee, nie wiem, czy coś jeszcze znajdę, ale czekajcie. Niestety już, nie, już więcej nie znalazłam, ale może zrobię jeszcze drugą część z tego. Nie wiem, jak to wyjdzie, czy jeszcze coś znajdę, ale do następnego odcinka. I sorry, że, że tyle nie było odcinków, ale po prostu wiecie, jak to ze mną jest, nie? No to do następnego. Pa!